Witam serdecznie, Adam Grzanka, reprezentuje Cracovia Hockey. Bartek.
Bartek Czerniawski reprezentuje Nową Hutę, Hutnika.
I to jest, proszę Państwa, wiekopomne spotkanie, zaraz się przekonacie o tym, ale najpierw hasło zagadka. Mariusz Czerkawski w Nowej Hucie. Gwiazda N H L. Może na razie nie bezpośrednio, ale Bartku, ja mam dla Ciebie, rozłóż, bo masz wolne ręce. Proszę Państwa, to jest bluza, w której Mariusz Czerkawski gra mecze z reprezentacją artystów polskich. Z drugiej strony podpisy tychże artystów. Cała plejada. Ponieważ Adaś potrzebuje pieniążków, postanowiliśmy y, z, razem z reprezentacją artystów polskich przekazać tę y, bluzę na y, akcję charytatywną. Bartek, opowiedz o tej akcji.
Adaś Staniec, syn naszego przyjaciela, byłego trenera Hutnika. Młody chłopiec, urodzony jako wcześniak, z wieloma komplikacjami, problemy z oczami, powrót teraz ze Stanów, z operacji. Dwie wiadomości, praktycznie jedna zła, taka, że oczka nie, jednego nie udało się uratować, druga dobra, drugie oko jest całkowicie zdrowe, Adaś będzie widział. E, A my co? Już wrócili, ale akcja trwa dalej, zbieramy dalej. Adasia trzeba rehabilitować, trzeba pomagać. Niech się kręci.
Można powiedzieć, w Nowej Hucie Adasie. Proszę Państwa, bądźcie hojni, bo naprawdę te pieniądze potrzebuje młody człowieczek, który być może kiedyś będzie gwiazdą piłki nożnej na Hutniku albo hokeja, może też na Hutniku.
Może.
Proszę Państwa, tak przy okazji, jubileusz siedemdziesięciolecia Nowej Huty. Co Ci się marzy, Bartku?
No mi na pewno obiecany stadion dla Hutnika.
A mi się marzy lodowisko w Nowej Hucie. Wspierajcie tę akcję przy okazji. Bartek, ja mam dla Ciebie coś, poczekaj. Proszę bardzo, dostaniesz takiego małego łotrzyka, to amatorska drużyna hokejowa.
Ja również.
I czekaj, przystaweczka jeszcze, żeby było w samochodzie.
Okej.
A co masz dla mnie, co masz dla mnie?
Adaś, dla ciebie szaliczek, wiadomo, jedynego słusznego.
Dziękuję.
I trenerska koszulka Akademii Piłkarskiej Hutnika dla ciebie.
Dziękuję i tym samym stałem się hybrydą gumiaka i fana Cracovii.